W dzisiejszym programie gościmy księdza doktora Sebastiana Kępę,
Dzień dobry, szczęść Boże Państwu.
redaktora radiowego, autora książek i artykułów prasowych, wykładowcę teologii pastoralnej i rekolekcjonistę. Co ksiądz myśli w kwestii niewiedzy niezawinionej?
Niewiedza niezawiniona. To znaczy, mm, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, gdzie no już mało jest takich sytuacji, żeby ktoś nie słyszał Bogu, nie wiedział, kto jest Bóg, tym bardziej, że mamy wpisane to, te, tę, ten instynkt, że się tak wyrażę w cudzysłowie, Boży, prawda, jest w naszą naturę wpisany. Niemniej jednak mogą być sytuacje, kiedy, kiedy człowiek może czegoś nie wiedzieć. I taka jest też definicja grzechu, że jeżeli człowiek czegoś nie wie, to, a jest to niewiedza niezawiniona, wówczas jakby nie odpowiadał za, za czyn, który się dopuszcza. W tej chwili człowiek rzadko napotyka takie sytuacje, żeby nie mógł poznać Boga. Oczywiście środowisko rodzinne ma bardzo duży wpływ, ogromny wpływ na, na poziom formacji religijnej, religijno-moralnej. I tutaj, tutaj właśnie w tej kwestii należy szukać tych elementów niezwinionych, ignorancji czy niewiedzy niezawinionej. Bo dziecko może się wychować w, w rodzinie religijnie patologicznej, mówię religijnie, prawda? A więc gdzie nie, gdzie nie ma właściwego przykładu, gdzie powiedzmy nie mówi się o Bogu, gdzie ludzie się nie modlą, gdzie powiedzmy wiarę traktuje się jako y, jakiś fanatyzm, bigoterię. I wówczas dziecko ma wyniesione negatywne wzorce dotyczące wiary. Ale później to dziecko idzie do, idzie do przedszkola, gdzie spotyka się z dziećmi, które się modlą. Później jak pójdzie do, do szkoły, to już, już idą do kościoła same lub z rodzicami. Jest katecheta, na szczęście teraz, właśnie w szkole, czy katechetka. Czyli człowiek już spotyka się z ludźmi, którzy, no, którzy mówią o wierze. I z wiarą też, prawda? I wówczas człowiek ma możliwości, no, skonfrontowania swoich, swoich doświadczeń rodzinnych, swojej wiedzy właśnie z tym, co wynosi z domu rodzinnego, prawda? I wtedy, jeśli, jeśli już miał negatywny start wzięty z rodziny, w rodzinie, prawda, z powodu jakiejś patologii rodziny w kwestii wiary, to może to nadrobić właśnie przez, przez, przez inny wymiar, przez, że ma, ma kolegę czy koleżankę, która chodzi do kościoła, czy rozmawia na ten temat, później w, w miarę upływu czasu coraz bardziej przez internet i tak dalej. Ta sytuacja niewiedzy zawinionej rzeczywiście może, może, może być, lecz ona nie jest, nie musi być wcale decydująca, bo człowiek później dochodzi do, do posiadania takiego, do posiadania rozumu w takim wymiarze, że może sam Wartościować, oceniać, prawda? Sprawa jest Boga, rozeznania, w jaki sposób człowiek, który kontaktuje się z, z wiarą, z ludźmi wiary, choć sam nie miał właściwego przykładu, no, w swojej decyzji, w swoim akcie decyzyjnym, prawda, tego Boga przyjmie, czy też odrzuci, prawda? W tym względzie. To sam jest Bóg w stanie ocenić, więc, więc, więc tutaj yy, dlatego nikt nikogo nie powinien też potępić jako, jako człowieka. Oczywiście czyny jego tak, natomiast nie można potępić z tyłu niewiary, prawda? Bo, bo nie znamy tych różnych okoliczności, że człowiek miał kontakt z Bogiem czy nie, prawda? Nie wiemy, co się dokonuje w ludzkim sercu. Natomiast chciałem powiedzieć też o ignorancji zawinionej, prawda? Że niestety o wiele częściej tutaj funkcjonuje ignorancja zawiniona. Jeśli na przykład są rekolekcje wielkopostne, gdzie, gdzie dzieci i młodzież mają wolne od zajęć szkolnych, są rekolekcje i mamusia mówi, słuchaj, masz trzy dni wolnego, więc jedziemy na zakupy albo gdzieś tam, prawda? To wtedy dziecko czy, czy, czy osoba dorosła nie poznaje czegoś, co powinno poznać, z dziedziny wiary. Mamy w tej chwili, mamy Pismo Święte, mamy katechizm Kościoła katolickiego, mamy dokumenty Kościoła, mamy książki religijne, mamy media katolickie, mamy dziesiątki, setki, tysiące, dziesiątki tysięcy różnych możliwości poznania Boga, bo poznanie Boga tutaj aspekt właśnie ten czysto intelektualny jest również bardzo, bardzo ważny. Wiary nie można sprowadzać tylko do uczucia. Więc, więc niestety ludzie nie mają szacunku dla mszy świętej, to mówię jakby osobowo, prawda, więc nie, nie, nie cenią mszy świętej, innych sakramentów, nie cenią Kościoła, ale jest to prawie zawsze, odważę się tak powiedzieć, prawie zawsze ignorancja zawiniona. Są jakieś ludzkie słabości też, gdy chodzi o ludzi Kościoła. Niemniej jednak człowiek powinien poznać coś w obiektywnej wartości, prawda? I, i jeżeli mamy klejnot i ten klejnot będzie podany właśnie, będzie ujęty w brudne ręce, to klejnot nie przestaje przedstawiać swojej wartości. Sam osąd estetyczny, ogląd estetyczny może nie być tutaj zbyt, zbyt szczęśliwy, udany, prawda? Może nie być, nie być jakiś pociągający. Niemniej jednak klejnot nie traci tej wartości, prawda? Że został ujęty tutaj właśnie w brudne ręce. Tak samo jest z wiarą. Wiara ma obiektywnie swoją wielką wartość w odniesieniu do Boga. I człowiek ma możliwość poznania tego wszystkiego w dwudziestym pierwszym wieku przez różne aspekty. Powinien to poznać. Lecz niestety ludzie, ludzie nie poznają wiary, wolą poznać to, co jest karykaturą Boga, wiary i Kościoła. I, i mając karykaturę wiary, nie realizują tego, ponieważ nie widzą w tym wartości. Ale jest to niestety, mówię, niewiedza zawiniona. A więc oni, oni nie są zwolnieni Właśnie z odpowiedzialności. U nich może być jedynie, jedynie zmniejszona ta odpowiedzialność, nieco zmniejszona, prawda? Natomiast oni nie są zwolnieni z odpowiedzialności. Bo jeżeli ktoś nie idzie na mszę świętą, bo nie wie, że, że opuszczenie mszy świętej jest grzechem ciężkim, ale on, taka osoba miała możliwość już od przedszkola dowiedzieć się, że czym jest msza święta, powiedzmy w takim bardzo w formie dostępnej dziecku, przynajmniej dowiedzieć się, że jest to grzechem. Człowiek ma możliwość poznania tego wszystkiego, lecz, lecz niestety nie korzysta z tego, nie korzysta z powodu pychy, bo uważa, że to, że to mu jest niepotrzebne, uważa, że ma taka wiedza, jaką ma, mu wystarcza. I on nie ma świadomości tego, co nie wie. Bo gdyby miał świadomość tego, co, co wie, jak mówił jeden ze świętych, gdyby ludzie wiedzieli, czym jest msza święta, to nawet pod progiem by usiłowali przejść. Przez dach, przez okna, przez dziurkę od klucza by usiłowali wejść, żeby się znaleźć tam, bo, bo wiedzieliby, że w tym jest wielka wartość i w tym jest, jest to coś najbardziej potrzebne dla, dla życia duchowego, prawda? Skoro człowiek tego nie, nie ceni, nie zna wartości mszy świętej, więc, więc ją lekceważy. Nie widzi nic złego w tym, ale jeśli nie widzi nic złego, bo nie ma odpowiedniej wiedzy, nie, nie jest zwolniony z odpowiedzialności, bo, podkreślam jeszcze raz, właśnie, że ma możliwości, miał możliwości poznania, nawet jeśli tego nie miał właściwego przykładu ze strony rodziny, to potem, potem ma możliwość poznania na katechezie, w inny sposób, taki czy inny. Teraz jest internet, wiele innych spraw, prawda? Kiedy, kiedy może to zdobyć. I dlatego tutaj, tutaj kwestia, dobrze, że pani zapytała, o pani redaktor, o to, kwestia niewiedzy zawinionej i niezawinionej jest, jest bardzo ważna. Tutaj w rozumieniu, rozróżnieniu między katolikiem właśnie wierzącym, praktykującym, a nie, a nie praktykującym.